Leszczu,
W prawo, jedź, prawo, prawo, skręcaj! Co jest?
No to są ja.
Ej! Czemu on się trzyma?
Co jest?
Co, rower byś chciał?
Nara.
<laughs> O, w końcu!
Dobra, leży. Wstawaj, Henryk!
Dobra, masz go.
No ty zginiesz czy co?
<laughs>
Ej, no co? Ej, no, przywrócił się sam!
I co?
Co jest?
Co jest?
Ale ty się tepnąłeś pod koba.
Ty masz kości połamane.
Ty zaznaczyłeś na mapie to takie ten?
Tak. O, kurwa, snajper! Snajper!
Gdzie?
No nie wiem, ale strzelił we mnie. Koło ucha mi przeleciało. Czy to ty? To ty! Jaki down?
Why you trolling green and orange?
Ulu, musiał się zebrać, ty.
No.
Kurwa.
What the fuck? Kurwa, jak to się włącza shiftem 2? Ja pierdolę, nie pamiętam.
Halo?
Halo.
Dobra, ten internet to ma w chuj duży. On mi spierdala co jakiś czas. Nie, musisz więcej gadać teraz, bo ja się boję.
<laughs> Oj, koniec.
Ja pierdolę. Mogę ci kończyć? Że mnie
Nie wiem. Jebane gówno. <laughs> Kurwa. Ten Lee ty. Oglądasz to?
No to. Ja bym nie wracał do tej gry na jego miejsce.
Zaraz w telefonie wejdę.
O, jeszcze bym podniósł swoją rękę.
O ja pierdolę. <laughs> Ej, dajcie pauzę.
Była już.
U nas?
Mhm.
O ja pierdolę, bo odpaliłem wszystkie możliwe programy na komputerze. Odpalam się cały czas.
Spam klawiatura pewnie była.
A no. No nie mogę nic zrobić.
Więc ty masz tendencję do stworzenia nowych skrótów klawiszowych.
Laga mam, no kurwa, nic nie mogę zrobić.
Chuj tu jest.
Dobrze.
O, kto to zrobił? Ben, ty to zrobiłeś?
Tak, a co?
No.
Pojebana akcja. Zajebiste, bałem się, że to Lewkowicz.
Kurde, no i tak się fajnie gra w tą Forzę, jak z kimś możesz się pościgać, tak.
No, rzeczywiście, ty się tam najwięcej ścigasz, ty. Ja tutaj walczę o przeżycie, chłopie, a ty co? Do niego odzwaniam. Dwa razy do mnie zadzwonił, ja prowadziłem, nie mogłem.
<laughs> O nie, ja tą czarną ciwkę dojadę.
A ja
O, wyjebał się na głupi ryj, szmata jebana. Zajebie specjalnie w niego.
tu stopę mam walkę z przodu. Tak na dupie siedzi. Ale wpadł w poślizg.
<laughs> O, ale go wyjebałem. I siebie też przy okazji. <laughs> Aha, zajebał we mnie i się obrócił. <laughs> Śmieć. Nara.
<laughs> Dobra, miałeś cień z matą. Oj, gościu wyleciał.
O tak, spadła ta szmata ten też.
<laughs>
Mówię, że wypadłem z drogi.
No. Ty już na trzecim miejscu. Ło! I chuj. <laughs> Spojrzałem na mapę.
O kurwa, no.
Coś ty...
No ten samochód tak.
O kurwa.
O kurwa, faktycznie.
To ja nie mogę tak. A, to masz inny motocykl.
Ja nie wiem, co ja mam, to było... Ło! <laughs> No kurwo!
Ale mnie tepchnęli na ciebie, mnie tepchnęli na ciebie, ty.
<laughs> Co się dzieje?
Dwa okrążenie.
Ja nie wiem, jakimś kurwa enduro jadę, no.
No co za kurwa!
A widziałeś, jak Kamil poleciał?
<laughs> Tak. No nie!
No nie, no nie.
Nie no kurwa, jebany cheater się zrespił na ryju.
Co?
Ta, wsiadam do niego, do auta, ale ma zajebistą furę. Dobra, wysiadam, koniec tej szopki. A ja mam policję, nie chcę mieć policji.
Ja też.
Co zrobić?
Do Lester? Tak też można.
O!
Pierdolił ty, o ty cwaniaczku.
Już wiem, kto mi kurwa Aureliona zajebał, śmieć.
Chcesz go zwyzywać?
Zaki ty kurwo.
Mazakiego.
O kurwa.
Kur...
Ale line-up.
5
Co?
5 strika. Hihi, haha, kurwa.
Ale zajebał ty.
A też mi się tak zajebał w tym momencie, o Jezu.
<laughs> Smato.
Ty tam się nie odzywaj, kurwa, silny zafajwany.
Ale mi gorąco.
Nie? Wencik taki kolega, kurwa.
Kto?
No Mazaki jak to? Taki kolega.
Kolega taki.
<laughs>
No ty przyszedłeś i z bomby zacząłeś wyzywać, kurwa.
Smato ty.
O, proszę.
<laughs>
A my się tak pograli dzisiaj, człowieku, że ja nie wiem, co się z moimi... O kurwa.
Co to było?
Co żeś rozjebał?
Ja nie wiem, co się z moimi nogami dzieje, chłopie. <laughs> One same idą po piwo. Ja nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Ile ty dzisiaj wypiłeś?
Twoja stara.
<laughs>
<laughs>
Dobra, nie gadam, pierdol się, nie gadam z tobą.
O, rozpierdol.
To jest tak kurwa zabawne. Zawsze jak Mazaki mówi ZW, to słychać, jak ten pies szczeka akurat. Jakby normalnie ktoś na przykład siedział w salonie i mówi: Pimpek, idź po Bartka. I normalnie pies czekał na niego, bo ten ma przyjść gdzieś.
Ej, w sumie nie zwróciłem uwagi, a jak o tym myślę, to faktycznie.
Za każdym razem tak jest. Ja pierdolę.
Ja pamiętam, jak tam na początku to on tam gadał, że brat, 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 coś tam. I nagle tak jeb.
Co? Jaka jest puenta, bo sobie z...
Właśnie też się zdziwiłem. I cisza.
Znowu.
Dobra, jednak w grze. A jak cię biorę.
Bot nie zaliczył checkpointa, halo? Jedzie dalej. Widziałem to.
<laughs>
Na zdrowie.
Dzięki.
A to piszczenie to też było od ciebie?
Tak, to był mój nos.
Kurwa.
No kurwa, a ty mnie... Ja dopiero co item robię.
Kurwa. Nie, nie, nie mogę.
Równo 15.
Nie.
Kto się spodziewał?
Nie.
Kurwa. Nawet mnie to nie dziwi już.
Nie.
Zrzygam się.
Kurwa, nie chciałem. Skurwysyn wymusił mi.
To ci dam prawo jazdy. Mamy 300.
Nawet więcej niż za symulację wyszło.
No.
Mam pomysł.
Wspaniałe.
<laughs>
A Klaudiusz 5 minut wcześniej, weź przypierdol jakiś smutno.
Kurwa, sprytny.